Słuchajcie, zlecenie montaż czujników P D C tył, kamery cofania i nawigacji Modecom. Kurwa w smarcie. Są jakieś, chyba jakieś jaja. Prawo jazdy w chipsach czy coś? Bez jaj. Już widzę ten siedmiocalowy tablet na środku konsoli, żeby widoczność kurwa była lepsza i głośniki nagłośnienie Bose, tak żeby sygnał dźwiękowy z czujników parkowania był jeszcze bardziej wyrazisty i zajebisty. No przecież to jest kurwa hit dnia, żeby w smarcie montować coś takiego. Żeby coś takiego... Te, zawołajcie mi tu tego, tego smarta, tego właściciela, dawać go tu. Ktoś się chyba zdenerwował. Chyba się wkurwił, jak powiedziałem, że ma prawo jazdy. Ja pierdolę z chipsów. Spoko, zamontujemy, klient nasz pan, luz, luz.
Schief ist modern.
Patrzcie, coś burczy za oknem. Co to burczy? Ja- A jest, są już wreszcie, kurwa, co my się naczekali. Ale tak znienacka. Czekajcie, lecę do żabki po bociana, zaraz będziemy się witać, zarazki.
What the fuck? Honey.